Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo dzisiejsze to chciwość. Dokładnie taką samą sytuację spotkałem kiedyś nad grobem pewnej kobiety, gdy, gdy dwóch braci nad trumną, która była spuszczana do wnętrza grobu, skoczyło sobie do gardeł właśnie z powodu spadku. Tego, co zostało zapisane jednemu czy drugiemu, a nie zapisane innemu. Chciwość, która dosłownie może wpędzić nas do grobu. Symboliczne było to, że obaj się zachwiali i o mały włos nie wpadli za tą trumną do tej dziury, bo chciwość rzeczywiście dosłownie może nas zakopać w grobie. Strzeżmy się tej chciwości, bo ona nie prowadzi do niczego innego jak tylko do ciemności i śmierci. Niech nas strzeże i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.